W dzisiejszym filmie po raz kolejny przyjrzymy się niezwykłym znaleziskom archeologicznym, które na pewno Wam się spodobają. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Etruski grobowiec. W centralnej części Włoch, w mieście Vulci, naukowcy odkryli unikalny etruski grobowiec z VI wieku przed naszą erą. Wewnątrz grobowca znajduje się pochówek należący do etruskiej kobiety, którą znaleziono w urnie na wykutej w skale platformie. Pod urną złożono różne przedmioty nagrobne, w tym ceramikę, kielich, wrzeciono i tradycyjne palenisko z rożnem używane w obrzędach pogrzebowych. Wszystkie nienaruszone i w nienagannym stanie. Miasto Vulci było kwitnącym ośrodkiem handlu i rzemiosła, dopóki nie zostało zniszczone przez Rzym w 280 roku przed naszą erą, a następnie opuszczone. Dlatego znalezienie nietkniętego grobowca jest prawdziwą rzadkością. Starożytne włosy. Homo sapiens z epoki brązu z pewnością nie przypuszczał, że zachowanie jego włosów pomoże hiszpańskim naukowcom znaleźć najstarsze bezpośrednie dowody używania narkotyków w Europie 3000 lat później. Włosy, które miały zaledwie 13 cm długości, znaleziono w jednej z komór jaskini odkrytej na zachodzie Minorki w 1995 roku. Najbardziej powszechną teorią dotyczącą tego, w jaki sposób narkotyki trafiają do naszych włosów, jest to, że gdy narkotyki krążą w krwioobiegu, substancje chemiczne są włączane do rosnących mieszków włosowych. A ponieważ środki psychoaktywne mogą pozostać zachowane przez tysiące lat, analiza chemiczna ludzkich włosów z jaskini wykryła obecność kilku związków z grupy alkaloidów tropanowych, o których wiadomo, że mają właściwości halucynogenne, uspokajające i pobudzające. Chociaż nie jest tak łatwo odróżnić tego, co było religią, od tego, co było medycyną rytualną, naukowcy nie wykluczają zastosowania terapeutycznego. Pochówek z bezgłowymi szkieletami. Archeolodzy odkryli masowy grób sprzed 7000 lat na Słowacji, zawierający 38 szkieletów, z których wszystkie oprócz jednego są pozbawione głowy. Szczątki znaleziono na stanowisku Vrable Veľké Lachemby na Słowacji, jednej z największych osad europejskiego okresu neolitu. Współczesne badania sugerują, że głowy zostały celowo usunięte po śmierci. Tylko jeden szkielet, należący do dziecka w wieku poniżej 6 lat, miał nietkniętą czaszkę. Archeolodzy próbują teraz zrozumieć, dlaczego głowy zostały tak metodycznie usunięte. Czy miało to być ostrzeżenie, rytuał pogrzebowy lub sposób na uczczenie zmarłych?
Grobowiec starożytnego imperium. Historia Chin jest wyjątkowa i bardzo interesująca. O tym niesamowitym kraju powinno się mówić znacznie więcej, aby wszyscy kojarzyli archeologię nie tylko ze starożytnym Egiptem. Tak więc kilka lat temu, podczas renowacji kanalizacji w prowincji Shaanxi, odkryto ceglany grobowiec z okresu Jurchen Jin w północnych Chinach. Grobowiec zawierał trzy ciała, dwoje dorosłych i jedno dziecko, a także kilka przedmiotów ceramicznych. Cała komora jest wyłożona cegłami w kształcie rzeźbionego drewna. Grobowiec posiada również ozdobne dekoracje na ścianach, w tym lwy, ukwiały, kwiaty i dwie postacie, które mają przedstawiać duchy opiekuńcze. Dużym zainteresowaniem archeologów cieszył się ceglany dokument, na którym wykaligrafowano szczegóły zakupu gruntu. Chociaż pismo jest wyblakłe, z przodu inskrypcji można dostrzec napisy Wang Village oraz Gongkao i Mingchang, co doprowadziło archeologów do wniosku, że grobowiec pochodzi z dynastii Jin, czyli między 1190 a 1196 rokiem. Dekoracje pogrzebowe małej dziewczynki. Nowe badania ujawniły pozostałości ołowianej trumny odkrytej na górze Skopus, zawierającej klejnoty, w tym złote kolczyki, spinkę do włosów, złoty wisiorek i złote koraliki. Klejnoty zostały odkryte w 1971 roku podczas wykopalisk, ale znaleziska nie zostały wcześniej opublikowane. Dopiero niedawno zlokalizowano je w kontekście projektu publikacji przeszłych wykopalisk Izraelskiego Urzędu Starożytności. Biżuteria odkryta w 1971 roku nosi symbole Luny, rzymskiej bogini księżyca. Towarzyszyła ona dziewczynkom przez całe życie, a po śmierci były chowane razem z nimi, aby klejnoty mogły nadal chronić je w zaświatach. Możemy sobie wyobrazić, jak jej rodzice lub krewni złożyli te kosztowności w jej grobie, mając nadzieję, że pomogą ją chronić w innym świecie. Pomimo upływu wieków, wszyscy możemy zrozumieć to uczucie straty i pragnienie ochrony swojego dziecka bez względu na wszystko. W ten sposób te znaleziska archeologiczne pomagają naukowcom lepiej zrozumieć kulturę ludności Judei w okresie późnego Cesarstwa Rzymskiego. Świątynia Boga Wojny. Archeolodzy we Francji uważają, że odkryli świątynię poświęconą rzymskiemu bogu wojny w północno-zachodnim regionie kraju. Uważa się, że świątynia pochodzi z I wieku przed naszą erą, a dzięki odkryciu pozostałości dużego sanktuarium archeolodzy zaangażowani w wykopaliska byli w stanie dowiedzieć się więcej o rozległym rzymskim kompleksie.
Został odkryty w 2022 roku w La Chapelle de Fourgues w Bretanii i uważa się, że służył wówczas jako posterunek rzymskich żołnierzy. Wielkość sanktuarium wskazuje, że było to ważne miejsce dla religii. Mówi się również, że kompleks świątynny zawiera co najmniej 40 grobowców wypełnionych starożytnym srebrem i złotem, a także inną walutą. Znaleziono także biżuterię, sztylety, a nawet uprząż dla konia. Wokół sanktuarium odkryto brązowe posągi Marsa, rzymskiego boga wojny, dlatego zdaniem kopaczy kompleks miał charakter religijny. Najstarsza przekąska. W kanałach rzymskiego Koloseum archeolodzy znaleźli 1900-letnie szczątki owoców, orzechów i mięsa, co prawdopodobnie wskazuje na rodzaje przekąsek spożywanych przez widzów. Badacze odkryli także kości lwów, lampartów, niedźwiedzi i małych psów, prawdopodobnie pozostałości po walkach na starożytnej arenie. Ponadto odkryto starożytne monety, w tym 50 monet z brązu pochodzących z późnego okresu rzymskiego, około 250 do 450 roku naszej ery, a także pamiątkową srebrną monetę upamiętniającą 10 lat panowania cesarza Marka Aureliusza. Zanim Koloseum stało się jednym z najpopularniejszych miejsc turystycznych we współczesnych Włoszech, było największym amfiteatrem Cesarstwa Rzymskiego, w którym odbywały się walki gladiatorów i inne spektakle przed wielkimi tłumami. Obiekt został ukończony w 80 roku przed naszą erą i wyszedł z użycia około 523 roku naszej ery. Starożytni Celtowie. Bardzo niewiele wiadomo o starożytnych Celtach, którzy nie pozostawili żadnych pisemnych zapisów. Imiona wielu czczonych przez nich bogów są znane z inskrypcji łacińskich wykonanych w późnych czasach przedrzymskich i rzymskich. Rytuały, za pomocą których czczono tych bogów, już dawno zostały zapomniane. Pozostało jednak jedno zasadnicze pytanie. Czy Celtowie składali ofiary z ludzi? Wygląda na to, że tak. Ciała bagienne, datowane na co najmniej 2000 lat przed naszą erą, znalezione w Irlandii, dowiodły przekonania, że Celtowie rytualnie składali bogom w ofierze swoich królów. Ciała dowodzą również, że przeżyli straszliwą śmierć, jeśli za ich panowania czasy się pogorszyły. Zabójstwa wydają się być nadmierne, ponieważ z ciałami robiono o wiele więcej niż byłoby to wymagane, aby doprowadzić do ich śmierci. Jednak absolutnie nie jest to tortura, ale forma rytualnej ofiary.
Król miał wielką moc, ale także wielką odpowiedzialność za zapewnienie dobrobytu swojemu ludowi. Musiał zapewnić, że ziemia będzie urodzajna, więc jeśli pogoda się pogorszyła, była zaraza, choroba bydła lub straty na wojnie, był za to osobiście odpowiedzialny. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niebawem. Cześć!